I witam, witam, Polski Kaszlak. Słuchajcie, koniec zbliża się nieubłaganie. Tylko wiecie, polakierować z zewnątrz, poskładać, włożyć silnik i tylko i chuj nie pali. Nie, odstrzała musi zapalić. W ogóle muszę wyciągnąć ten silnik, zobaczyć, czy on w ogóle jeszcze, czy ktoś się nim nie poratował. Ale zanim do środka, nowe koła do malucha. Oczywiście nie pasują, bo to są do Forda 5 na 108 rozstaw, więc jak ktoś chętny, szesnastki. Do tych akurat no, zamówimy sobie nowe łoponki, tam stalówki pomalujemy tam na fabryczny kolorek, będą kapselki te czarne jak były, więc super. <clears throat> Środek okryłem, który poprzednio żeśmy lakierowali. Wcześniej jeszcze tam taśmą pozabezpieczałem, żeby zbytnio bajzlu nie narobić. I czas na środek, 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 jeszcze raz środek. A, w ogóle co do drzwi, bo tutaj <clears throat> tak minimalnie widać, że schodzi. Ja tak coś czuję, że po prostu, bo już tam kurwa jest chyba maksimum tego podniesienia. Dosłownie no pipkę brakuje. I mi się wydaje, że tutaj już zamek nam podniesie, ale nie o to chodzi. Bo jestem zadowolony z tego, no co prawda tu jest jeszcze nic nie porobione, ale bez ogranicznika, uwaga, te drzwi nie napierdalają w kaszlaka. Nie wiem, jak to się stało. Szpara tu jest zacna. Po prostu cud, cud nad Wisłą, bo zazwyczaj bez tego ogranicznika jednak te drzwi potrafiły pierdolnąć. Możliwe, że przy kilkukrotnym otworzeniu bez tego ogranicznika w końcu tu się nam wszystko naprostuje, powiedzmy, że nie będą te ograniczniki nam trzymały i w końcu pierdolnie. Ale dobra, mniejsza o to. Tak, środek jest wyszlifowany. No niestety, kurwa, no szybko mi to zeszło, powiedzmy. Z tym, że no jakby człowiek dysponował czasem takim stricte tylko na kaszlaczka, no to by to już dawno był kolejny odcinek, że kurwa z zewnątrz się zajmujemy. Ale u Kwiatka tak nie jest, bo trzeba zająć się różnymi innymi rzeczami. Nieważne, natłumaczył się, natłumaczył. Słuchajcie, poszpachlowałem w miejscach, gdzie wcześniej te zastrzały śmieszne takie wspawywałem <clears throat> i one nam trochę uratowały skórę, ale to tylko dlatego, że KwiAteK wszystkiego na raz nie wycinał. Było taki moment, że nie było podłogi tych nadkoli czy tej belki, ale jeżeli tutaj przy tych słupkach jeszcze bym coś działał, to wtedy ten kaszlak rzeczywiście by się mógł powichrować. Tutaj tak samo jest poszpachlone, tutaj gdzie były te słupki, tam wiecie, trochę tam było ratowania, tutaj tak samo tu też był kawałek wstawiany, to też będzie trzeba wszystko ładnie wykitować. <clears throat> Tej szpachli dużo nie poszło. Tak to wygląda.
Zaraz sobie weźmiemy spraya, tego epoksydzika, żeby po prostu wszystkie te przecierki, bo ogólnie no, szpachla poszła standardowo na podkład, więc tutaj powiedzmy nie ma problemu. Akurat ta szpachla można ją na stal gołą odtłuszczoną kłaść, więc też nie ma problemu, chociaż nie jestem tego zwolennikiem. No i różne takie jakieś przeciereczki, na przykład tutaj czy tutaj też psikniemy. Trzeba to będzie poczwórnie obdmuchać, bo to wiadomo od tego szlifowania, mimo że tutaj z odkurzaczem walczyłem, to zawsze coś tu mogło jeszcze zostać, więc trzeba będzie wszystko poobdmuchiwać poczwórnie, no i odtłuścić po piątnie, nie? I zaczniemy sobie powiedzmy tak od dachu, tak pomyślałem, że znaczy pierw tutaj wszystkie tam wnęki tutaj psiknę, wchodząc oczywiście tutaj do środka, dach pierdolnąć, tamte słupki i potem już wiecie, coraz niżej, coraz niżej, aż na samym końcu podłogę. Po co? Po co i na co? Tak jak było, czyli po prostu, żeby zawsze tam dodatkowo ten akrylik troszkę nam ochroni. Tutaj też troszkę trzeba będzie puknąć. Chociaż nie, to i tak uszczelka przychodzi, luks. Te pasy też w miarę jakoś się udało wyszlifować, znaczy wyszlifować. Ściąć je na tyle, że nic się z nimi tutaj jakoś tak szczególnie nie dzieje, że tak nie wyglądają aż tak dziadowsko, mimo że wyglądają, ale fabryka, po prostu fabryka. Dobra, koniec gadania, tyle słowa wstępu, drzwi się zamykają. Hops. A! Oj, przyjdzie zamek, zamkiem wyregulujemy. Muszę też się zająć tą klapą, porządnie ją wyregulować, bo tragedia. No ale jak w sumie się trzyma na jednej śrubie, no to wszystko to lata jak wiadomo co. Dobra. Jak to mówią górale, świzdu gwizdu, podłoga zajebana w pizdu. No ale to tylko podłoga, ważne, że reszta ochroniona. I zapraszam do środeczka. Karocę Wita. Kurwa, kwiatku, coś ty zrobił. Dach oczywiście fatalnie jest polakierowany, czyli taki identycznie jak fabryka, czyli taki nie jest wylana farba, tylko taka chropowata strukturka, ale wszędzie indziej jest ładnie, błyszcząco i pachnąco. Tam, gdzie poszpachlowałem, to też fajnie to wyszło, <clears throat> nie ma żadnego problemu. Teraz taka pomarańcz wychodzi, bo światło jest takie trochę oszukane. No tutaj jest sporo syfu, powiem wam, bo tu też chodziłem po tym, znaczy już nie po lakierowanym, ale no środek mamy wycyngolony, <clears throat> to i tak niewiele będzie tego widać. I teraz mogę się zająć dokładną regulacją drzwi, czyli jeszcze po prostu muszę pokombinować. Możliwe, że jeszcze po prostu jakiś zamek może założę. Tylną klapę, tak samo te gumki potrzebuję, żeby, wiecie, jak już to wszystko będzie razem złożone, to żebym wiedział co i jak. Bo taśmę poodrywałem, ale jest <clears throat> ogólnie fajnie to wszystko wyszło, półeczka też, nigdzie nie ma, że niedomalowane. Powiem wam, kurwa, w środku Saigon. To jest drugi dzień po lakierzeniu, a ja mam, kurwa, te rzęsy na czerwono, więc zajebiście.
Dobra, słuchajcie, tu miałem wszystko okryte, ale i tak gdzieś ten pieprzony odkurz mi się po prostu władował. Tutaj, tak, tu widać, że była taśma pozaklejana, nie? Tutaj to jest kurzyk, tak? Ale pod tym kurzykiem jest taka delikatna warstewka takiego... O, tu może tak na... Nie, nie wiem na czym to... Nie widać, widać, nie widać. O, tu nie ma kurzu, starłem, o widzicie? Będę musiał to spolerować po prostu, o, teraz doskonale widać. No kurwa mać, tu taśma była, nie jest napruszona, a tu się napruszyło i próbowałem jakimś zmywaczem, benzynką, ale no nie, będę musiał to po prostu delikatnie przypolerować. No tutaj jeszcze odkurz jest taki, no to... Ale gdzie to mi się wjebało, nie wiem, może chyba tutaj przez środek, bo tutaj środka nie miałem zakneblowanego, tylko z tej strony, ale lampy miałem, z przodu miałem i tu miałem zakryte, no nie wiem jak to zrobiłem, ale jestem geniuszem. Amortyzatory z tyłu też sobie już tam pozwoliłem przykręcić, bo one były już włożone. Teraz przynajmniej maluch, jego tak majtnę, to tak się nie gibie. Z przodu no jeszcze na tym resorze, tu przód w ogóle nie zrobiony, bo to na ta zbieżność, no nawet nie ma zbieżności. I teraz wiecie co, ja teraz mogę na przykład zamontować sobie nie wspomaganie kierownicy, tylko tą przekładnię kierowniczą. O, to sobie zamontuję i wtedy będę mógł już sobie później kierowniczkę zamontować, ale zanim, ja tak właśnie zastanawiam się, co robić, bo <clears throat> całego no prawdopodobnie dałbym radę, tak, oczywiście bez klapy i bez drzwi, polakierzyć jak środek da, no to tu by było teoretycznie łatwiej, nie? To wszystko sobie ładnie wypsikać. Wszystko tutaj, no jeszcze trzeba tu zrobić te dyrdymały. I tak, bo jeszcze muszę pomalować przekładnię kierowniczą. Nie wiem, dzisiaj mam schowaną, to nie będę teraz pokazywał. Pomalować tą przekładnię, w sensie no cały ten drążek kierowniczy, czy tam, niech będzie drążek kierowniczy, co idzie w środku. Plus, kurwa, w tunelu też przecież idzie tutaj dodatkowy taki dzyngieł, takie coś też idzie. Tutaj ta klapka też idzie, też to muszę pierdolnąć. I jeszcze jakiś metal też muszę polakierować. Kurde, roboty jest, a mnie teraz trochę nosi, bo nie wiem co powiedzieć, a jedyny słuszny język, jaki teraz przychodzi mi na ślinę, to gadanie bzdur. Klapa też niewyregulowana, ja pierdolę. Nie, bo tu było walone, to tu będzie trzeba podszpachlować. Ale z tym sobie poradzimy, nie? To będzie wszystko cacy.
Fucking shit. Fucking shit. Słuchajcie, bo tak, osłony takie, czy tam jakieś trzymadełko do skrzyni biegów, czy tam gitara, taka też osłona, to jest zrobione. Natomiast zostało coś takiego, czyli zbiornik, zestaw pedziów, zestaw pasu, bo no w sumie mógłbym nie ruszać, tak, bo to jest w sumie plastiś, ale tutaj kurwa tak, no nie, no wypadałoby to odświeżyć, jak już tak wszystko świeci. Jedno i drugie. Tutaj kurwa klapek od dmuchawen, bo tu w sumie odpada ten lakier sam z się, więc to wszystko zsie. Zestaw gazowni też. W piach i psiknąć. To chuj wie od czego jest. Jakiś kółek. Nie wiem, dziwne takie. Bo kurwa. Coś jakby przy tym. Przy ścianie grodziowej tak coś. Albo ten, to jest przy tym. Przy przedmuchu całym, nie? Tutaj ten tunelik. Śmieszny. Zestaw pedziów to już mówiłem. Tutaj kurwa ten guziczek też taki, bo to jest od ręcznego akurat. To jest taki pokrzywiony, ja pierdolę. Ta drobnica zjebana. Odpalanko i ssanko. No też wypadałoby to psiknąć, bo no brzydkie takie, nie? Chociaż no to jest niby ukryte, ale no nie, no bo to zaraz żgnije. Kurwa mać. Wichajster od zmiany zmieniaczka biegów też. Ręczny, kurwa. Nie wiem, czy ja w ogóle dostanę taką rączkę, muszę w ogóle popatrzeć, bo nie jestem zorientowany w temacie. Ona jest pęknięta tak brzydko. Szkoda. No też takie pobłupywane w pizdu, a to przecież tutaj to widać, nie? A, ten tunelik tu widać, że wodowanie było. No tutaj to jeszcze jak cię mogę, nie? Gąbka stara, no i ten właśnie trąbik. Taki niezły, tylko aby tutaj tą ramkę tak psiknąć, kurwa, jakoś bez specjalnego demontażu w sumie wyczyścić i powinno... Tak nic tam pod spodem w sumie nie widać. Taki wygląda w miarę taki świeżawy nawet. Zaizolowany, ciekawe czemu. Nie wiem, no i zbiornik pierdolony. Kurwa, zapomniałem o tym, znaczy <laughs> pamiętałem, tylko próbowałem o tym zapomnieć, bo roboty tu jeszcze mam w huk, nie? Znaczy kończymy, już endgame jest, tak, tak. Ale no w pojedynkę jest ciężko. A i kierownica, kurwa ty. Kierownica, ja pierdolę, bo trochę ją zaepoksydowałem, bo zostawiłem przynajmniej tutaj, tak, żeby te łopatki były ładne, bo tu sobie zabezpieczyłem. No i to, żeby też tak po prostu, bo tu też częściowo jest ośrutowane, no i gdzieniegdzie ta farba też poschodziła, żeby to wyczyścić. No krzyżaczki ładne to zostawię, nie będę ruszał, nie? Więc takie to buty, kwiatku, coś nie się wieba.
Dobra, działamy. Ale od czego zacząć? Nie wiem. Kurwa, drzwi to... Aha, dobra, to ten pseudomagiel włożę. Tą przekładnię kierowniczą. Będzie spokój przynajmniej z jednym. Fucking shit po raz drugi. Słuchajcie, zamontowałem sobie przekładnię tą kierowniczą z kolumną i tak dalej. Oczywiście to nie jest wszystko przykręcone, tylko po prostu przyłapane. Natomiast już się zaczynają powoli schody. Bo tu mamy całą tą przekładnię, plus tutaj ten wspornik tej przekładni. To jest wszystko na trzech śrubach. Tutaj widać tą jedną z trzech śrub. Tutaj mamy drugą. I tak, tu mam taką kontrę, bo przy przykręcaniu nakrętki okazało się, że te szpilki, które są fabrycznie zamontowane do ściany grodziowej, się przekręcają, bo mówią, my kurwa nie chcemy i tyle, nie? A najlepsze jest to, że już tam mam od tamtej strony poklejone, polakierowane, więc zajebiście. Więc wymyśliłem, że po prostu zrobię kontrę, którą <clears throat> przytrzymam szpilkę, wtedy sobie dociągnę tą nakrętkę. Ale oczywiście dalej nie może być normalnie, więc jedno, jak strzelec wyborowy, cel losowy, czyli jedno oko na Maroko, w tym przypadku jedno koło, czyli tamto jest prosto. No teraz nie mogę, bo kurwa jest burdel w garażu. A to mówi, a ja jadę w prawo, nie? Świetnie. Natomiast też mnie zastanawia tutaj taki fakt, iż oczywiście to nie, to jest byle jak przyłapane, tam nawet śruba nie weszła w ten krzyżak jakby cały. I tam widać doskonale, słuchajcie, no jest dziura, nie? Dziura. I kurwa, czy są do tego jakieś uszczelki, żeby to zaślepić, czy ja muszę sam dorabiać coś? Bo, czekajcie, no teraz będzie mi ostrość gubiło, no ludzie. No bo mi się to po prostu nie podoba, żeby taka była wyrwa w tym miejscu, nie? No w sensie, no na pewno muszę coś włożyć, ale czy było coś takiego fabrycznego? Nie wiem, dlatego was pytam. Ale dobra, przynajmniej można sobie posterować. No i tak jak mówiłem, założyłem tylko to po to, żeby... I tak zaraz będę ściągał, bo będę musiał to wszystko poustawiać na nowo. Przynajmniej tak wstępnie. No wiadomo, no bo geometria w ogóle nie jest zrobiona. Żeby mi się to nie walało, bo jeszcze mam przecież pełno rzeczy do zrobienia. Ale pierw sobie jeszcze mówię, popasuję te drzwi z klapami. Tutaj maska była raczej w porządku. Żeby już taki, wiecie, już wyprowadzać ten ostateczny kształt i zakończyć etap lakierowania. Tylko wiecie co, ja trochę też się jeszcze wstrzymuję z zewnętrznym lakierowaniem, bo jak ja jadę, słuchajcie, czekajcie, może wam jakoś pokażę. Jadę, jak pierdolnę tu wózkiem, to tu już mam rozjebane, tam na rogu rozjebane, więc no, jest mało miejsca dla kaleki i malucha, więc no muszę to jakoś przemyśleć. No później pewnie może jakoś zabezpieczę tak te ranty, gdzie zazwyczaj mógłbym zahaczyć, nie? Więc żebym po prostu nie poniszczył tej roboty.
Kurwa mać, no fajnie wyszło, że mam polakierowany środek, ale tu mi się najebało, więc tu będę musiał, no wiadomo, no to część od kurzyku, no to o, fajnie, tak, ale no część jest jednak do przepolerowania. Przekładnia niby zmontowana tak jak powinna być, tak jak stara, te drążki po prostu powymieniam, a i tak tu się okazuje, że to jest jakaś lipa. No i takie to życie. Dobra, działamy, nie ma co panikować, bo przez chwilę kuźwa znowu pod górę, ale cały czas jest pod górę, więc nie ma co się przejmować i do roboty. No i fucking shit po raz trzeci. Słuchajcie, no tak jak mówiłem, koła są rozjechane na zewnątrz, a powinny teoretycznie do środka być rozjechane, nie? Znaczy nie rozjechane, tylko wyzjechane. No nieważne. Więc tutaj mam jakiś problem, ale to zajmę się tym później. Tutaj takie pozostałości po małym pyrtku, który przyszedł, który jest fanatykiem małego Fiata. On w ogóle zanim rozpoczęliśmy tutaj z nim przygodę, to wszystko mi rozruszał. Drzwi, klamki, bo to było zastane, wiecie, więc spoko, Wojtas, dobra robota. Słuchajcie, drzwi mniej więcej mam spasowane, ale chodzi o to, że chcę kupić uszczelki do drzwi plus wszystkie odboje do przedniej i tylnej klapy. Pomontowałem zamki i powiem wam, że jak odepchnie to, no to będzie fajnie to wyciągnięte. Tu jest na równi, nawet mocno nie opada względem powiedzmy całych drzwi. Też to jest tak zrobione, że jeżeli tutaj docisnę, znaczy czy tam pociągnę drzwi, to tutaj rant się chowa, nie? Ciągnąc tutaj, tu wchodzi, bo tutaj się trzyma na tym zamku. Z drugiej strony to samo. Nie wiem, czy dam radę podjechać, moment. I słuchajcie, i tutaj też muszę, tylko tutaj jest dużo większa szpara i nie wiem, z czego to wynika. Tutaj, aha, ja tutaj nie wyregulowałem. I tu założyłem nową klamkę, bo u nas tutaj była pęknięta, więc tu jeszcze ogólnie drzwi są do poprawy, bo tutaj jest, no w sumie to nawet lepsza jest ta szpara niż tam. No ale tam jakoś wyszło, bo wyszło, no bo ja ingerowałem w te zamki, nie? Klamka jest nowa oczywiście od widza, więc super. I też uszczelek mi brakuje, więc wszystko tutaj jeszcze jest do regulacji. I coś jeszcze miałem powiedzieć odnośnie drzwi. No ale no jest coraz bliżej. No i mówię, nie wiem, o co chodzi z tym kierowaniem. No i dobra, tak to wygląda. Dywanik też mi przyszedł z Włoch, słuchajcie, bo oczywiście nie było, widać, jak to brzydko napluszone, ale tutaj to wiecie, wygłuszenie te inne. Więc też mamy. No i co, trzeba będzie cały ten środek zrobić. Jeszcze mówię, tutaj to wszystko wyszpachlić, bo tutaj jest delikatnie tak, widać, że tu jest po prostu podniesione, bo było jakieś tam dewastacja. No dobra, no to i na tym, słuchajcie, będziemy kończyć.
Dobra, jeszcze na sam koniec wam się pochwalę odnośnie uszczelek, bo pojechałem tu sobie, żeby dopasować drzwiczki. Tak wyglądają od wewnątrz. Wygląda to naprawdę zajebiście. Ja tam taśmą sobie pozaznaczałem takie pierdółki. Już je docięłem, tam po środku, mniej więcej na wysokości tego otworu z jednej i z drugiej strony. Co do tych drzwi, jak patrzyłem na te pierwsze zdjęcia, takie pierwsze, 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 to rzeczywiście, kurwa, te drzwi tutaj miały taką szparę, a tamte z tamtej strony mniejsze. I kurwa, choćbym nie wiem co zrobił, no teraz troszkę jest ciasno, to no nie idzie tego jakoś, wiecie, sensownie wyregulować. No ale to jest maluch, więc tak ma być. Więc o to tu się nie będę martwił. Fajnie widać, czekajcie, tam w sumie to też, a to mogłem, obojętnie z której strony, ale jak już wycofałem, słuchajcie, to wycofałem. Tutaj na przykład doskonale widać, jak te uszczelki idą. Jeżeli chodzi o grubość. No tutaj widać, że delikatnie jest mocniej przyciśnięta. Tutaj mniej więcej tak jest w miarę, w miarę. Tutaj, gdzie te słupki idą, też jest tak deczko przygnieciona, czyli super, nie? Ale z tym otwieraniem, kurwa, i zamykaniem to, no nie wiem, w sensie, no powiem wam, że zapomniałem, po prostu zapomniałem, jak to jest. No to są nowe uszczelki, więc też z Sanoka, więc nie są takie jakieś najgorsze. Więc, no powiedzmy, otwiera się, to aż wystrzeliwywują, nie? Ale żeby zamknąć, no to trzeba tak jebnąć, nie? Więc w sumie, no nie wiem, czy to jest dużo mocy, czy nie. No teraz rezonuje to wszystko. Ja też jakoś, no powinienem stanąć, tak? Przy tym i... No, teraz nie domknąłem. Nie. Nie. No. Nie, no znaczy, wiecie, to teraz to kurwa strasznie wygląda, ale... I też próbowałem tłuc, <laughs> sorry za hałas. Jak wsiadałem sobie, no to chwytałem tutaj za dół drzwi, nie? Tak jak idzie ta półeczka, bo przecież chyba nie ma uchwytu, nie? Do zamykania drzwi jako takiego. Jest ta półeczka cała, ten schoweczek. I jak sobie brałem za ten schowek, to wiecie, też jest jebnięcie, bo to te drzwi się rozpędzają, jeszcze przyjdą drzwi, to też trochę wagi w końcu dostanie, bo teraz to jest w sumie papier, to też może mieć znaczenie. No i kurwa jakoś się zamykają, no jak w maluchu w sumie, nie? To nie jest Mercedes w sumie, to jest bardziej Mercedes G-klasa. No, aż cała buda chodzi, więc chyba okej, nie? Kurde, nie wiem, chłopy. Wiecie, no bo ja tu chcę dobrze, ale potem, że potem będzie, wiecie, tu kurwa tak zrobiłeś. Te tak jakby trochę mocniej strzelały. Ale tutaj, no, niby taka szpara, ale równo jest. Ale się tak samo domyka nam może na troszkę lepiej niż tamte. Nie wiem, o co chodzi. Aha, no to jest maluch, no to wszystko jasne. Więc tak to wygląda. Delikatnie taki cień się robi, ale pal to licho. Dobra, dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.